Jeszcze musiałabym się po kimś. Heksia? Heksia?
Nie.
A ty już przyszedłeś do tego kompa? Czy w chuj, czy w chuja walisz nadal?
Nie.
Jaki to jest kretyn, Boże.
Pysk.
Jezus. Jezus. Jebać żaboli.
Jebać śmierdzieli.
Mm, to cię jebać trochę.
To kurwa umyj dupę cwelu.
Jak?
Mam znak.
Jak? Powtórz.
Jesteś?
<laughs> Halo, jesteś?
Jesteś? Jesteś?
<coughs> Zakrzat szoty mnie subskrybuje. Dzwonię do tego debila, bo co on chce? Chyba że jego stara przyjechała, bo ma taką zajebistą starą, że jakby mu ją kurwa. Ja pierdolę. Pierwsze co zapytam się, czy stara jest. Halo, stara w chacie? Halo! Stara w domu? Uuu, a co chciałeś? A co chciałeś?
Kurwa.
Nie wiem, później to ja do fryzjera około osiemnastej. Z kretem. No nie wiem, o której będę wracał. Nie wiem, o której będę wracał. Dobra. Dobra, to pozdrów Paulinę ode mnie. <laughs> Paulina, chodź tu pokaż, kurwa, co masz w środku. Co ta kurwa chce ode mnie?
Pewnie jedziesz ty pedale.
Co? Jadę do fryzjera wieczorem, no.
Nie jedziesz się ofrygać?
O, wpierdolę się na cwela. Yy, i mam wyjebane. Oglądamy YouTube razem? Czy jakieś pornola?
To chuj w tego, chuj w tego Dying Lighta mało.
Bo?
Bo jak kurwa jedziesz i nie wiesz kiedy będziesz.
What, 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 what?
No kurwa, no jak jadę o, o dziewiętnastej mam być u niego, no to nie wiem, koło dwudziestej pierwszej będę w domu, no to jesteś kurwa taki dziwny.
To co ty cfelu, kurwa masz takie kudły, że dwie godziny się obcinasz?
Mm, no w sumie. To bym sobie już mógł warkocze napierdalać.
A pizdy razem golicie?
A zabić cię?
Tak.
Ty do kompa idziesz dwadzieścia minut, kurwa, to zanim byś mnie zabił, to bym kurwa zdechł i jeszcze się kurwa urodził z od początku. Psie jebane. Ale w sumie jestem w chuja jesteś, kurwa. Dobra. Chcesz coś mm, ciekawego? Ciekawego. Ciekawego. Fiku, miku, na głośniku. Ale ona jest kurwa! Uuu! Weź spierdalaj. Dobra, chcę coś ona ciekawego ode mnie. Uuu. Też bym tak zrobił.
Halo, pizdy razem golicie?
Panie ryj, kurwa cioto.
Nie, osobno. Ej, w ogóle ja mam pomysł. Kacper.
Jakie?
Nie, nie, nie.
Robimy jak Eichmann. Zbieramy wszystkie kurwy z Krakowa i będziemy je opijać i dupcyć potem.
Dobra.
Jolka guzik.
Tylko guzik znam ją, kurwa. Mój ziomek ją za, za temat ruchał. <laughs>
To to kurwisko, co?
No w chuj.
A wylizałbyś jej cipę po stosunku?
U.
Polizałbym jej ciebie po stosunku.
Ja też.
A mi byście wylizali odbyt po stosunku?
Tak.
Ale tylko jakby był czekoladowy.
No kurwa. Ja bym jeszcze ci na fiuta nasrał.
<laughs> Czoka pika.
Czoka pika, no, a Kacper by tak spod napleta, kurwa, ten całe to, kurwa.
Kurwa, nie ma sprawy.
<laughs> Nawet mi nie mów.
Pięć, pięć dych, pięć dych, nawet mi nie mów, pięć dych.
Zgrywaj się dalej, ej, co ty w ogóle pierdolisz? Za każdym rawi, ba, razem bawi mnie tak samo, ale co ty gadasz?
Mm.
Z czym się zg- zgrywam, że mi... I- Albo inaczej. Jedyne, z czym się mogę zgrywać, Mogę zgrywać to, że mi się chce z tobą pisać. <laughs> Pisać lol. Zostaw mnie, kurwa, w spokoju. No proste, że tak.
Oh daddy.
Ep, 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 ep. Kasper, dawaj to oma.
Nie chce mi się, pojebało cię.
Bo...
Ome rób.
Rób oma.
Nie będę nic robił, kurwa.
Rób, kurwo, to oma.
Rób ome. Rób ome.
Nie będę nic robił, kurwa.
Rób, kurwo, to oma.
Rób ome, bo będziesz dojechany na mieście.
Nie będę nic robił.
Jeden telefon.